Proszę Państwa, no tyle się wydarzyło, że nie wiadomo od czego zacząć, ale zacznę od wydarzenia, które wstrząsnęło światem, mianowicie od zestrzelenia nad Ukrainą malezyjskiego samolotu z prawie trzystoma osobami na pokładzie. Wszyscy zginęli, w związku z tym opinia światowa jest wstrząśnięta. No, znacznie bardziej jest wstrząśnięta niż powiedzmy operacją tłumienia powstania w getcie przez bezcenny Izrael, w getcie w strefie Gazy. No, ta wojna Izraela z, z Hamasem jest, jak wiadomo, wojną sprawiedliwą, w związku z tym, skoro nasze dzieło prawo je, no to <laughs> znaczy, że wszystko jest, wszystkie chwyty są dozwolone. Izrael ma prawo do obrony, a, a w ramach tego prawa do obrony, no to musi się bronić skutecznie, no to jasne, im więcej nieprzyjaciół zabije, tym lepiej zrealizuje swoje prawo do obrony, to jest jasne. Wracamy zatem do katastrofy malezyjskiego samolotu, właściwie do zestrzelenia malezyjskiego samolotu. Będzie międzynarodowe śledztwo w tej sprawie, w sprawie tej tragedii, ale no nie byłoby, nie obyłoby się bez tego, że taką piękną katastrofę trzeba jakoś zagospodarować. No i wszyscy próbują zagospodarować ją na swoją korzyść. Warto zwrócić uwagę, że Służba Bezpieki Ukrainy była niewątpliwie lepiej i to znacznie lepiej przygotowana do tej katastrofy niż na przykład zimny ruski czekista Putin, ponieważ Służba Bezpieki Ukrainy od razu wiedziała, kto ten samolot zestrzelił. Jeszcze samolot na dobre nie, nie spadł na ziemię, a prezydent Poroszenko już wiedział, że został zestrzelony i to przez terrorystów, a Służba Bezpieki Ukrainy wkrótce dostarczyła dowody w postaci nagrań podsłuchanej rozmowy terrorystów, znanych nawet z nazwiska. No, rzeczywiście widać było wyraźnie, że Ukrainą się zaopiekowali pierwszorzędni fachowcy, ale nie o tym tutaj chcę mówić, bo międzynarodowe śledztwo pewnie wiele wyjaśni. Chciałbym tylko powiedzieć, że w związku z tymi intensywnymi próbami zagospodarowania tej pięknej katastrofy, no doszło do, w końcu do tego, do czego dojść musiało. Mianowicie ta tragedia może zakończyć się komedią w polskim Sejmie oczywiście. Pojawił się bowiem wniosek Prawa i Sprawiedliwości, żeby Sejm podjął uchwałę która obarcza odpowiedzialnością za tę katastrofę rosyjskiego prezydenta Włodzimierza Putina imiennie. No, szanse na uchwalenie, na, na przeforsowanie tej uchwały są niewielkie, ale też przypuszczam, że pan prezes Kaczyński nie liczy na to, że Sejm tę uchwałę podejmie, natomiast ta uchwała jest znakomitym instrumentem do przeczołgania świeżych sojuszników Prawa i Sprawiedliwości, mianowicie pana pobożnego posła Gowina i Zbigniewa Ziobry i ich, że tak powiem, sejmowych towarzyszy, czy są gotowi na każde głupstwo, na żądanie, popełnienia, popełnić każde głupstwo na żądanie pana prezesa Kaczyńskiego, czy też nie. Jeżeli okaże się, że nie są gotowi, no to natychmiast zostaną oskarżeni o nielojalność i myślę, że ze Zjednoczenia Prawicy nic nie będzie, a w każdym razie będą podjęte kolejne próby niszczące, jeżeli pan prezes Kaczyński oczywiście zechce się pofatygować. Proszę Państwa, widać wyraźnie, inne zresztą symptomy wskazują, że ktoś starszy i mądrzejszy, jakieś potężne moce postanowiły chyba jednak zreformować polityczną scenę tubylczą. Przypuszczam to na podstawie tego, co się wydarzyło na Podkarpaciu. Otóż kiedy zdawało się, że mamy apogeum afery podsłuchowej, Centralne Biuro Antykorupcyjne przeszło przez posesję pana posła Jana Burego z Polskiego Stronnictwa Ludowego, a także przez tamtejszą prokuraturę niczym tornado. No i rykoszety dotknęły nawet katedrę polową Wojska Polskiego. Ksiądz pułkownik Mokrzycki, proboszcz katedry Wojska Polskiego, został przeszukany, to znaczy jego mieszkanie zostało przeszukane, że czy nie ma tam aby sztabek złota, bo Jan Bury, poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego, jest podejrzewany, że zapałał jakąś szczególną miłością do złota, idź złoto do złota, no i tak dalej. Wyraźnie widać, że P S L-owi mięknie rura, bo mimo iż widać było wyraźnie, że no, jest akcja zmiękcza, rozmiękczająca P S L, Polskie Stronnictwo Ludowe posłusznie głosowało za rządem podczas słynnego głosowania o wotum nieufności, co pokazuje, że nie, nie bez kozery Ruscy mają takie przysłowie, iż nikt nie jest bez grzechu wobec Boga i bez winy wobec cara. A cóż dopiero Polskie Stronnictwo Ludowe, wiadomo. Proszę Państwa, jaki jest cel takiej rekonstrukcji, reorganizacji sceny politycznej? Najwyraźniej państwa poważne musiały podjąć decyzję, żeby tubylczą scenę polityczną dostosować do swoich projektów, jakie mają wobec naszego nieistniejącego czy istniejącego tylko formalnie państwa. Jak się ta sytuacja rozwinie, to zobaczymy. Jeżeli pan premier Tusk rzeczywiście zostanie, dostanie jakąś trafikę w Brukseli z protekcji naszej złotej pani z Berlina, no to będzie to nieomylny znak, że pozostali dygnitarze platformiani powinni się wycofać na z góry upatrzone pozycje w biznesie i to takim bezpiecznym. No a z reszty, która pozostanie, tych działaczy drobniejszego płazu oraz z innych formacji politycznych może zostać utworzona nowa formacja, oczywiście bardzo silna. Naród dostanie rozkaz, żeby ją poprzeć. Pan Żakowski, pan redaktor Michnik i tak dalej. No i tu widać wyraźnie, że na lidera tej nowej formacji jest przewidziany pan Schetyna. Nawet się pojawiły spekulacje, czy aby nie został już zatwierdzony przez zimnego rosyjskiego czekistę Putina i naszą złotą panią Anielę z Berlina. Proszę Państwa, takie tutaj są. Rzeczywiście coś jest na rzeczy, o czym dodatkową taką poszlaką jest nominacja pani Fuszary na stanowisko operetkowe stanowisko ministra do spraw równości. To jest ukłon w stronę takich lewackich i ultra postępackich środowisk. Pani Fuszara jest wybitną przedstawicielką właśnie tego typu środowiska. No i w takim razie widać wyraźnie, że na pośle Palikocie, przywódcy dziwnej, osobliwej trzódki, położony chyba zostaje krzyżyk. On zresztą to czuje, więc chwyta się brzytwy, złożył taki wniosek do Sejmu o powołanie Sejmowej Komisji Śledczej w sprawie rozwiązania wojskowych służb informacyjnych. Widać, że już robi co może, plaska wszystkimi czterema nogami i ogonem nawet, żeby się utrzymać na powierzchni. No ale Platforma powiedziała, że jeszcze nie wie, czy ten wniosek poprze, czy nie. Widać wyraźnie, że to jest testowanie Prawa i Sprawiedliwości, czy nawet w przypadku daleko posuniętej reorganizacji politycznej sceny Prawo i Sprawiedliwość będzie respektowała konstytucyjne fundamenty trzeciej Rzeczypospolitej, a w szczególności konstytucyjną niepisaną zasadę: my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. No i taką wskazówkę metodologiczną, że jeśli nawet czas zmienić politykę rolną, to ludzi krzywdzić nam nie wolno. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość odpowie pozytywnie na to pytanie, no to wtedy Platforma Obywatelska nie poprze wniosku o powołanie komisji śledczej w sprawie rozwiązania wojskowych służb informacyjnych, no i to będzie sygnał, że taką reorganizację można przeprowadzić całkowicie bezpiecznie. Proszę Państwa, nowa zupełnie sytuacja zaistniała, która może trochę skomplikować te wszystkie układy, mianowicie dzisiaj Trybunał w Strasburgu orzekł o tajnych więzieniach C I A w Polsce. Uznał, że istniały, stwierdził, że istniały, nie, stwierdził, że ci więźniowie byli tutaj torturowani, no i przyznał im tytułem takiego na otarcie łez dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. No i teraz pojawia się problem, kto ma to zapłacić. Otóż no, oczywiście państwo polskie, teoretycznie państwo polskie powinno tę karę czy, czy to odszkodowanie zapłacić, ale pan poseł Palikot już powiedział, że powinny zapłacić Stany Zjednoczone to odszkodowanie, ponieważ to były więzienia C I A. Ja chciałbym trochę skorygować ten wniosek biłgorajskiego filozofa i przypomnieć, że Stany Zjednoczone już za to zapłaciły. Otóż przekazały piętnaście milionów dolarów razwiedce tubylczej. Te pieniądze gdzieś się rozeszły. Kto ile z tego wziął i gdzie schował, no to właśnie to by trzeba było wyjaśnić, bo w przeciwnym razie wszystkie, całe dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro powinno, powinno zostać ściągnięte z osobistych majątków Aleksandra Kwaśniewskiego i Leszka Millera, bo ci dwaj skurwysyni podjęli decyzję w sprawie tych więzień. W związku z tym i jestem pewien, jeśli się mylę, no to być może, że Zostanę skorygowany, ale jestem też pewien, że umaczali pyski w melasie w tych piętnastu milionach dolarów, bo ktoś tam jednak to wziął i gdzieś schował. W związku z tym dobrze by było, jeśli jeszcze jakieś resztki honoru im zostały, to dobrze by było, żeby bez żadnego szemrania, bez żadnego pyskowania po prostu zapłacili, solidarnie się złożyli i zapłacili. No zobaczymy, jak to będzie.